Lamentacje Jeremiasza jeden, ach! Jakże zostało samotne miasto tak ludne, jak gdyby wdową się stała przodująca wśród ludów, władczyni nad okręgami cierpi wyzysk jak niewolnica. dwa. Płacze, płacze wśród nocy, na policzkach jej łzy, a nikt jej nie pociesza spośród wszystkich przyjaciół, zdradzili ją wszyscy najbliżsi i stali się wrogami. trzy. Wygnańcem jest Juda przez nędzę i ciężką niedolę, mieszka pomiędzy ludami, nie zaznał spoczynku, dosięgli go wszyscy prześladowcy pośród ucisku. cztery. Drogi Syjonu w żałobie, nikt nie spieszy na jego święta, wszystkie jego bramy bezludne, kapłani wzdychają, dziewice znękane, on sam pogrążony w goryczy. pięć. Wszyscy jego ciemięscy są górą, szczęśliwi są jego wrogowie, albowiem zasmucił go Pan za mnóstwo jego grzechów, dzieci poszły w niewolę gnane przed ciemięzcą. sześć. Opuściło córę Syjonu całe jej dostojeństwo, przywódcy jej niby jelenie, co paszy nie mają i bezsilnie się wloką przed łowcą. siedem. Jerozolima wspomina w dniach tułaczki i biedy, wszystkie cenne dobra dawniej posiadane, gdy naród wpadł w ręce wroga, i nikt mu nie pomógł, ciemięscy patrząc szydzili z jej zniszczenia. osiem. Jerozolima ciężko zgrzeszyła, stąd budzi odrazę, kto cenił ją teraz nią gardzi, gdyż widać jej nagość, ona również wzdycha i chce się wycofać. dziewięć. W fałdach jej sukni plugastwo, niepomna była przyszłości, wielce ją poniżono, nikt nie spieszy z pociechą, spojrzyj na nędzę mą, Panie, bo wróg bierze górę. dziesięć. Ciemięzca rękę wyciągnął po wszystkie jej skarby, a ona patrzyła na pogan, jak do świątyni wtargnęli, choć im zakaz wydałeś, iż nie wejdą do Twego zgromadzenia. jedenaście. Jęczy cały jej lud, szukając chleba, na żywność swoje skarby wydali, by siły przywrócić. Wejrzyj, przypatrz się, Panie, jak mnie znieważono. dwanaście. Wszyscy, co drogą zdążacie, przyjrzyjcie się, patrzcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza, którą doświadczył mnie Pan, gdy gniewem wybuchnął. trzynaście. Zesłał ogień z wysoka, kazał mu wejść w moje kości, zastawił sieć na me nogi, sprawił, że się cofnęłam, uczynił mnie spustoszoną, cierpiącą dzień cały. czternaście. Ciężkie brzemię mych grzechów ręką jego związanych przygniata mi szyję, mocą moją chwieje, Pan wydał mnie w ręce, którym nie zdołam się wymknąć. piętnaście. Odtrącił Pan ode mnie wszystkich walecznych, zgromadzenie przeciwko mnie zwołał, by zniszczyć moją młodzież. Pan jak w tłoczni podeptał dziewicę, córę Judy. szesnaście. Oto dlaczego płaczę, oko me łzy wylewa, pocieszyciel daleko ode mnie, ten, co by mi życie przywrócił, straceni są moi synowie, gdyż wróg był potężny.
siedemnaście. Wyciągnął Syjon swe ręce, nikt go nie pociesza, Pan nasłał na Jakuba sąsiadów ciemięzców. Stała się Jerozolima ohydną w ich rękach. osiemnaście. Sprawiedliwym okazał się Pan, gdyż wzgardziłam Jego słowami. Słuchajcie, wszystkie narody, na ból mój popatrzcie, dziewice i moi młodzieńcy poszli w niewolę. dziewiętnaście. Wzywałam swoich przyjaciół, a oni mnie zdradzili, moi kapłani i starsi zginęli w mieście, kiedy szukali żywności, by życie ratować. dwadzieścia. Spójrz, Panie, bo jestem w ucisku, drgają me trzewia, ściska się we mnie serce, bo byłam oporna. Na ulicy miecz się sroży, a w domu śmierć. dwadzieścia jeden. Słyszano, że wzdycham, lecz nikt nie pociesza, wszyscy wrogowie na wieść o nieszczęściu cieszą się, żeś Ty to uczynił. Sprowadź dzień zapowiedziany, by los mój ich spotkał. dwadzieścia dwa. Cała ich złość niech stanie przed Tobą, racz z nimi postąpić podobnie, jak ze mną postąpiłeś za wszystkie me grzechy, bo liczne są moje udręki, i serce me choruje. jeden. Ach! Jak zaciemnił gniew Pana córy Syjonu, strącił z nieba na ziemię chwałę Izraela, nie wspomniał na podnóżek swych nóg w dzień swego gniewu. dwa. Zburzył Pan bez litości wszystkie siedziby Jakuba, wywrócił w swej zapalczywości twierdzę córy Judy, rzucił o ziemię, zbezcześcił królestwo i możnych. trzy. Złamał w przypływie gniewu wszelką moc Izraela, cofnął swoją prawicę od nieprzyjaciela, w Jakubie rozniecił pożar, co wszystko wokół trawi. cztery. Jak wróg swój łuk naciągnął, prawicę umocnił i zabił jak nieprzyjaciel wszystkich, co oczy radują, w namiocie córy Syjonu wybuchnął gniewem jak ogniem. pięć. Pan stał się podobny do wroga, starł Izraela, wszystkie budowle poburzył, poniszczył baszty, pomnożył u córy Judy skargi po skargach. sześć. Zrujnował swój namiot jak ogród, przybytek swój zburzył. Na Syjonie Pan skazał na niepamięć zgromadzenia i szabat, w karzącym gniewie odtrącił kapłana i króla. siedem. Pan swym ołtarzem pogardził, pozbawił czci świątynię, wydał w ręce nieprzyjaciół mury jej warowni. Podnieśli krzyk w domu pańskim jak w dzień uroczysty. osiem. Postanowił Pan wywrócić szańce córy Syjonu, przeciągnął sznur mierniczy, nie cofnął ręki przed zniszczeniem, podmurze i mur pogrążył w żałobie, pospołone padają. dziewięć. Bramy runęły na ziemię, połamał, pokruszył zawory, jej król i książęta u pogan, nie ma już prawa, nawet prorocy nie mają widzenia od Pana. dziesięć. Usiedli na ziemi w milczeniu starsi córy Syjonu, prochem głowy posypali, przywdziali wory, skłoniły głowy ku ziemi dziewice jerozolimskie.
jedenaście. Wzrok utraciłem od płaczu, drgają me trzewia, żółć się wylała na ziemię przez klęskę córy mego ludu, gdy słabły niemowlę i dziecię na placach miasta. dwanaście. Do matek swoich mówiły, gdzie żywność i wino? Padały jak ciężko ranione na placach miasta, gdy uchodziło z nich życie na łonie ich matek. trzynaście. Jak cię pocieszyć? Z czym porównać? Córo Jeruzalem. Z czym cię porównać, by cię pocieszyć? Dziewico, córo Syjonu, gdyż zagłada twoja wielka jak morze. Któż cię uleczy? czternaście. Prorocy twoi miewali dla ciebie widzenia próżne i marne, nie odsłonili twojej złości, by od wygnania cię ustrzec, miewali dla ciebie widzenia zwodnicze i próżne. piętnaście. W dłonie klaszczą nad tobą, wszyscy, co drogą przechodzą, gwiżdżą i kiwają głowami nad córą Jeruzalem, więc to ma być miasto, cud piękna, radość całego świata? szesnaście. Rozwarli na ciebie swe usta wszyscy twoi wrogowie, gwizdali, zgrzytali zębami. Pochłonęliśmy je, rzekli, oto jest dzień upragniony. Osiągnęliśmy go, widzimy. siedemnaście. Uczynił Pan, co postanowił, wypełnił swą groźbę, zapowiedzianą w dniach dawnych, bez litości obalił, rozweselił wroga nad tobą, wywyższył moc twych ciemiężców. osiemnaście. Wołaj sercem do Pana, dziewico, córo Syjonu, niech łzy twe płyną jak rzeka we dnie i w nocy, nie dawaj sobie wytchnienia, niech źrenica twego oka nie zna spoczynku. dziewiętnaście. Powstań, wołaj po nocy przy zmianach straży, wylewaj swe serce jak wodę przed Pańskim obliczem, podnoś do Niego swe ręce o życie twoich niemowląt, które padały z głodu na rogach wszystkich ulic. dwadzieścia. Spojrzyj, Panie, i rozważ, komuś tak kiedy uczynił, czy kobiety mają jeść owoc swego łona pieszczone niemowlęta? Czy w świątyni pańskiej ma się zabijać kapłana i proroka? dwadzieścia jeden. Legli w prochu ulicy, chłopiec i starzec, moje dziewice i moi młodzieńcy padli od miecza, zabiłeś ich w dniu swego gniewu, zgładziłeś bez litości. dwadzieścia dwa. Zwołałeś jak gdyby na święto wszystkie me trwogi zewsząd. Nikt się w dniu gniewu pańskiego nie ostał, nie umknął, tych, co pieściłam, chowałam, wróg mój wyniszczył. jeden. Jam człowiek, co zaznał boleści pod rózgą jego gniewu. dwa. On mnie prowadził, iść kazał w ciemnościach, a nie w świetle. trzy. Przeciwko mnie jednemu cały dzień zwracał swą rękę. cztery. Zniszczył me ciało i skórę, połamał moje kości. pięć. Osaczył mnie i nagromadził wokół jadu i goryczy. sześć. Ciemność mi dał na mieszkanie, tak jak umarłem na wieki.
siedem. Opasał mnie murem. Nie wyjdę, obciążył moje kajdany. osiem. Nawet gdy krzyczę i wołam, on tłumi moje błaganie. dziewięć. Głazami zagrodził mi drogi, a ścieżki moje poplątał. dziesięć. On dla mnie niedźwiedziem na czatach i lwem w kryjówce. jedenaście. Sprowadził mnie z drogi i zmiażdżył, porzucił mnie w nędzy. dwanaście. Łuk swój napiął i uczynił za mnie cel dla swej strzały. trzynaście. Sprawił, że tkwią w moich nerkach strzały jego.